Cześć wszystkim, z tej strony Gargamel, ze mną Metali,
Bo ja jestem.
Sos
Haba, haba.
i Lejto.
Dzień dobry.
Tego co pamiętam, to jest chyba dzień, kiedy XOZ egzaminy pisze, więc może być ciekawie.
Proszę, nie, nie.
Wbijajcie na perspektywę Metaliego, który jest profesorem, i na perspektywę oczywiście Xoza, który jest uczniem, więc może być ciekawe.
<laughs> Tylko XOZ,
Aj,
Może być ciekawe.
proszę bez notatek i bez telefonu.
O, to ja odstawię.
Bez notatek ma być.
<laughs> O, fuck. Czekaj, się tu takie napiszę na ściągę.
O nie, nie załatałem tej dziury. A chuj.
Jakbym miał pióro, to bym sobie na lęcie napisał.
Dobra. <laughs> Gdzie by ten egzamin przeprowadzić? Przeprowadziłbym go w wiosce, ale wioska jest przeludniona. Przy kwiatkach go nie przeprowadzę, no bo XOZ kurwa nic innego nie będzie robił, jak wąchał kwiatki.
Dobrze, ja iść już do profesor.
Dobra, ustaniemy sobie tutaj.
Ja się nie nauczyć na egzamin.
<laughs> Jak cieszy się idzie. Jestem nienauczony, idę na egzamin, od tego zależy moja przyszłość. <laughs>
Ja już być u wlód.
Tak? A to czekaj, bo ja chyba zamknąłem. Nie, otwarte, dobra, chodź.
Ja otworzyć magią z loku.
Tak, chodź, chodź, chodź. Ale ja nie otworzyłem dźwigni. <clears throat> Chodź tutaj. Zrobię ci takie miejsce, żebyś nie mógł ściągać, czyli na wieżyczce. Chodź, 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 chodź. Na wieżyczce, na wieżyczce. Bo tutaj się na pewno tego nie spodziewałeś, tutaj żadnych ściąg sobie nie przygotowałeś na pewno.
To ja założyć garnitur.
Okej. Dobra, proszę bardzo, egzamin. Czas start.
<laughs> Dlaczego takie trudne?
Nie możesz rozmawiać na egzaminie.
<laughs> Jak się przestraszył.
No tak nie mogę.
To taki kurwa skupiony ty.
No. Znaczy powiedziałeś mu, że nie może rozmawiać.
Może, jak się odezwie, to kurwa przejebane ma. Ale no ja mogę komentować.
No tak.
Nie płacz, bo wpierdol.
Płaczę, bo nie zdąży na pytanie. Jestem ciekaw, na którym pytaniu się zatnie. Na pewno na 15, czyli najtrudniejszym.
No kurwa, poda czy w pogromcy mitów, czy w skocie? Nie, rozpierdalę się na ziemniaku. Chuj życie.
Sobie pokażę punktację. Egzaminatorowi się nudzi i postanowił, że będzie sobie patrzył na ucznia, tylko na jednego ucznia, pomimo tego, że ma jednego ucznia i będzie go wkurwiał wzrokiem. Ale przed nim. Kurwa, spadłem z wieży, o chuj, ten chuj może teraz ściągać. A, dobrze, nie ściągał. Kurwa, się rozpisał na pewno na zadaniach od tych. <laughs> Jak zobaczy zadanie 15, to się załamie, chyba że już zobaczył. Dobra, odpalę sobie pomoc naukową w postaci <clears throat> notatnika, żeby móc zapisywać sobie jego odpowiedzi.
<laughs> 15 zobaczył. Jestem pewien, że zobaczył 15. O nie, kurwa, dał już. Dobra, czekaj.
Nie, bo ja zrobić tam ten, ja zrobić 21 stronę, ja się postanowić tam podpisać i dlatego powiedziałem i.
Aha, dobra, dobra.
O nie, ja zapomniałem dokończyć tego zadania, fuck!
No czekaj, czekaj, czekaj.
Ja mieć przewalone.
Co ty na 15 napisałeś? Aha. Dobra. Więc tak, pierwsze zadanie. Dobra, pierwsze jest dobrze. Drugie. Drugie jest źle.
Ja pierdolę, nie.
Poprosiłbym timeset dzień. Może. Dziękować.
Trzecie jest źle. Czwarte jest dobrze. Piąte jest dobrze. Szóste jest źle. Siódme jest dobrze.
Ale jak skrupulatnie, kurwa, podeszedł do tematu.
Ósme jest źle.
A jednak nie opierdol.
Dziewiąte jest dobrze. Dziesiąte jest źle. 11. jest źle. Dobra. 12. jest dobrze.
Co?
Dobra. 13. jest dobrze. 14. jest źle. <clears throat> 15.
Trzeci ksosjot.
jest całkowicie. No dobra, nie, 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 chwila. 15. No 15 mamy tak, no powiedziałbym, że na 3 punkty. Bo to jest na 4 punkty maksymalnie.
O kurwa.
Aha, dobra. No w sumie to jest nazista. Zgadza się. Napisał, jakie państwo ma największe granice i zaznaczył siebie. Prawdziwy nazista.
No ale to jest źle. To nie zmienia faktu.
No tak, no źle. No ale powiedziałem, że prawdziwy nazista.
Wałkowałem, kto wybudował Erebor? Nie. No, zapamiętał ten rok 30. Dobra. Więc tak. Punktacja teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zadanie 10 ma całkowicie źle. Zadanie 14, czyli 11, 14, no. I co ty tutaj w 14 napisałeś? No dobra, 14 masz na 2 punkty.
Kurwa, jestem z kuratorium, zapomniałem przyjść, kurwa mać.
<laughs> 17. Dobra, w 17 napisałeś.
Kurwa, open the door.
Dobra, czyli 15 masz, że chwila, idę tam, otworzę ci drzwi.
Dobra, kurwa. Już se weszło.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobry.
Dobra, chwila. 20 jeszcze za 2 punkty.
Ja z kuratorium.
20 masz.
Ja muszę się pana patrzeć, popatrz.
20 masz dobrze, dobra.
Ja na tej bułeczce mieć ściąga.
Chwila, idę podbić twoje punkty.
Jaka kurwa ściąga?
No pan przeczytać.
Ziemniak. Drogi miał?
Pana, ja panu coś pokażę coś panu.
O nie.
Dobra, więc tak, pierwsze miał dobrze, czyli tak. <clears throat> 1 punkt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Chwila. Czekaj, bo jestem przygłupi i nie umiem liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14 punktów na 28.
50.
Połowa.
Dobra. Czyli no masz 50%. Niech ci będzie, dostajesz trójkę. Chwila, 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 czekaj. 3 z minusem dostajesz.
Ale to jednak 3. Nie tak, to dobrze poszło.
Proszę bardzo. Twoja kopia egzaminu.
Zdane.
Pan poczekać, bo ja ten przelewać pytania.
Ale już jest zapieczętowane, wprowadziłem już dane do systemu, przykro mi.
A ja mam pytanie, panie profesorze. Bo być pytanie trzecie. Pani zobaczyć, jaka być poprawna odpowiedź?
O, które pytanie?
Trzecie.
Trzecie. No źle jest trzecie.
Jak to?
No normalnie mamy Polskę, Majów i ZSRR.
Ale jeszcze się nazi.
Ale nazizm to nie jest państwo.
Ale tam być pan taki...
Chodzi ci o Dawida, czyli kiedyś był Niemcem, ale doszło do Unii, czyli to jest jako jedno państwo. To było specjalne podchwytliwe pytanie.
Ale się miaś ta nazi.
To było, ale masz tą kopię, to jest twoja kopia, to jest jako dowód taki. Leży na schodach, podnieś ją, bo to jest twój dowód na to, że zdałeś egzamin. Co kurwa mać? Teraz ci pójdę i tym wypierdolę pysk. Tu, masz za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą. Kurwa, jak do siebanej ściany, ja pierdolę. Masz to, kurwa.
Gdzie?
To jest, już to podniosłeś. To jest twój dowód, że zdałeś egzamin.
Głupie to jakieś.
<laughs> Na trójkę ledwo wyciągnął i głupie to jakieś. No. Zapraszam na termin poprawki.
Kiedy?
No, w swoim odcinku.
A po co mu poprawka?
No na czwórkę, jeśli chcesz zdać wszystko. Na trójkę oczywiście teraz może zgłaszać konferencję, zarządzać gospodarką i państwem, ale dokładnie na czwórce ma dokładnie wszystkie przywilejowania jako prezydent i w ogóle dyktator całego swojego państwa.
A no tak, w sumie ma rację.
Więc no, zapraszam w kolejnym odcinku na poprawkę. Możesz się jeszcze douczyć.
Przepraszam bardzo, bo ja dostać uprawnienia i jak ja dostać uprawnienia, to ja być koziak, tak?
No w sumie tak.
Po części.
To ja mam prawo, więc ja powiem, ponieważ nazi gulą zwołuję pogadaninę.
A gdzie?
Frankfurt.
No dobra.
Kiedy?
Kiedy właśnie?
A, za jeden dzień świetlny.
Dobra.
Dobra, no bo właśnie jest zachód, więc spoko. To z rana sobie wyruszymy. Możecie wszyscy iść spać?
Jeszcze nie ma nocy.
Nie, jeszcze nie można.
No jeszcze nie można iść spać, ale że czy jesteście zaraz będziecie w stanie pójść spać.
Ja muszę iść na chwilę do Ereboru.
A w Ereborze chyba jest jedno łóżko, w zasadzie to możecie nawet przespać.
A no to nawet stamtąd mogę wyruszyć w sumie.
No, jeśli, chyba że tam ma. A w ogóle koń twój jest w Ereborze, nie?
W końcu mogę zdjąć te łachy.
Co metali?
Koń twój jest w Ereborze?
Właśnie po to tam idę.
A, okej.
W końcu mogę zdjąć te łachy. Takie niewygodne.
<laughs>
No to na konferencji też będziesz musiał w sumie chodzić.
Ja
Albo raczej by wypadało.
To ja ubrać garniak.
Aż jestem trochę dumny z tego, że na trójkę wyciągnął.
Ja się nie uczyć.
Taki chujowy uczeń, a na trójkę wyciągnął. Jestem pewien, że ściągał.
Ja się nie uczyć. A ja się nie uczyć.
No dlatego jestem pewien, że ściągałeś.
Z bułecki mocy.
Nawet tak dobrze jest zrobiony <clears throat> te wejście do Ereboru, że nawet głową nie bije, jak jadę koniem.
No tak. No dlatego specjalnie dużą bramę zrobiłem.
Ale fajnie te baszty wyglądają, które zrobiłem.
O, będę tam musiał potem przypodróżować się.
Czy to taka baszta?
Jutro przyjdziemy.
Takie sobie to
O,
Znaczy
wygląda.
spać, spać.
w następnym odcinku, nie?
Dobra, można już spać?
No.
I już, sekunda.
Okay, jeszcze ja muszę wjechać koniem.
Ale czy można rzec... O, można, dobra, to spać.
Muszę koniem wjechać jeszcze. Dobra. Idę już spać.
I sekunda. Albo nie, ja wyjdę.
Najwyżej.
Będzie szybciej.
Dobra.
Dobra, już.
Już? Dobrze.
No to cóż, jedziemy chyba.
Do Frankfurta.
To ja idę i tylko odłożę itemy.
Ej, ciaba daba maga maga waga maga fą. Dzień dobry.
Maka, maka, fu. Ksozu, mógłbyś użyczyć mi mocy?
Każdy wie, gdzie jest Frankfurt, nie?
Pradawnych.
Tak się tylko upewniam.
Dzień dobry.
Ej,
Dzień dobry.
<clears throat> każdy wie, gdzie jest Frankfurt?
Ju.
O, dobra.
Aha. Ja iść za profesor, więc ja wiedzieć.
Dobra.
To dobrze, że za mną idziecie, no bo wiecie, że nie zabłądzicie.
Aha. <laughs>
O, czekaj, jesteście zaraz za mną? Jesteście. Dobra, słuchajcie, jakby co, to spotykamy się w tym domu, który ma kamienny dach. To jest jakby dom obrad. Tak to można nazwać. O kurwa. Debile się za mną zjebały.
O!
Ja pierdolę. Idą
Ja
Ja
prosto w
iść
skoczyłem do wody.
śladach.
prosto za pan profesor.
Ja się zjebałem z góry, oni też się zjebali z góry.
Ja skoczyłem do wody.
Trzeba naśladować lepszych od siebie, tak?
Tak. Dlatego nie wolno mówić po niemiecku.
Jagód. O nie.
Lejto,
O nie.
masz przy sobie kij?
Nie wolno.
Proszę się nie napieprzać.
Ale to za to, że on po niemiecku gadał.
A pan ma ładną klacz.
Zgubiłem gdzieś moją tą tarczę.
Dziękuję.
I...
Thorin dębowa tarcza, czyżby?
Mhm.
Ciągnij to żelazo z łba. Z łba, nie z penisa.
Ksiądz!
Witam na... Chyba kurwa stroje pogrzebowym. Witam... Kurwa no nie. Ja pierdolę. O, kurwa, pierdolić o kulturze. Kurwa, przyszedł pierdolą w szybę od razu z kurwa.
Przepraszam. To przypadek.
Ja pierdolę.
Drugi debil, kurwa no.
Kurwa mać. Każdy dom, który kurwa jest w jakiejś wiosce, jest rozpierdolony kurwa po naszych obradach. Czy my możemy nie być kurwa, czy my możemy być poważni kurwa? Choć...
Znaczy, bo to hełm ja rzuciłem i on wypadł.
Ja przepraszam.
Sam.
Ja panu dać lubianek.
Dobra. Dobra, ogólnie spotkaliśmy się tutaj.
A panu dać nasiona chwastu.
Spotkaliśmy się tutaj z inicjatywy Ksoza, więc niech on zacznie od swojej sprawy w takim razie.
Nasi górą, Majowie górą, ja bym chciał powiększyć moje terytorium. I tak wnoszę, że czy ktoś musi mi sprzedać?
No to możesz rozmawiać ze Związkiem Radzieckim albo z Polską.
To Polska.
No.
Polska, no to proszę bardzo, na jakie tereny chcesz
<clears throat> Nie, czekaj, czekaj, my metali. My musimy metali się naradzić, my musimy się naradzić.
Duże.
sobie wziąć dokładnie? Duże, no duże to jest pojęcie względne.
Wszystko.
Dobra, jeśli patrzymy na twoją bramę, którą stronę chcesz powiększyć granicę?
Tył.
No wiem gdzie, no to ja wiem.
No, czyli na sam środek mapy tak naprawdę, na sam środek pomiędzy naszymi chcesz?
Do tyłu, jak tutaj być wejście, tu, to ja bym chciał tak ziu.
No jak tu jest twoja brama, ta górna brama, na którą idzie do Krakowa.
Tak, tutaj to być, tutaj
Metali.
Tak.
być przyjaciel, a ja bym chciał ci tutaj.
Tutaj, czyli do tyłu, czyli całkowicie tam.
Tak.
Dobra, w tamtą stronę.
Pizdu. Dzień dobry, panie Władku.
Metali, musimy się naradzić. Musimy się naradzić.
Mhm. Tak, tak, dokładnie, na razie.
Metali, to MSG proszę.
Dobra.
<clears throat> A wy nie rozwalcie chaty.
Chuj.
Idę wybijać szyby.
Pani debile, kurwa, najebani debile.
O, dobra. Teraz świeże powietrze będzie.
Ja pierdolę. I chuj, i dach rozjebał. No kurwa mać!
Ej, bo dziura w dachu.
To on być, to nie ja, nic nie zrobić, on rozwala wszystko.
Nieprawda.
Co ty Metali na to?
Przypadek. O, ja stolik zrobię z dachu. Kurde, zniknął.
Metali.
Dobra, Ksos, ale jaka wielkość dokładna, no bo duża to jest pojęcie względne. Powiedzmy, jak twój dom ma, ustalmy, że 10 na 15, tak, ustalmy.
To będzie stolik.
Jaką chcesz wielkość mniej więcej poszerzyć sobie metrów kwadratowych? Uznajmy.
50%.
50 tego, co masz. 50% tego, co masz.
I albo 100. Nie pamiętam ile tam jest, ale tam jest dużo dosyć.
Dobra, czyli 50% tej twojej działki chcesz poszerzyć, tak?
Od 50 do 100. Od 50 do 100.
Nie, nie ma od 50 do 100.
Zakleję dziury w oknach.
Musisz podać dokładną liczbę.
Ale ja nie pamiętam ile tam jest terenu.
No dobrze, ale 50% twojego terenu, czyli jak twoja działka ma 50 na 50, to chcesz 25 na 25 kupić.
Uznajmy, że 70. Uznajmy, że 70.
70%.
O, to dużo rzeczy, to dużo.
No to dużo, dużo terenu, naprawdę dużo terenu.
Ja mieć laczki, ja zapłacić laczki.
No tak, więc ja wychodzę z inicjatywą, żeby Lejto pozwolił tutaj Dawidowi się zbroić i żeby mnie pozwolił dokładnie jakby wypowiadać wojnę i jeszcze dokładnie tutaj przedyskutowania. Czy na to się zgadzacie? Na odwołanie zakazu zbrojenia się dla Niemiec i na odwołanie zakazu wypowiadania wojen dla Polski.
Zależy jaka cena końcowa. Zależy jaka cena końcowa.
Jeszcze raz.
Ja bym zrobił tak, że jako, że on chce 70%, tak?
Zależy jaka cena końcowa.
Czy 70, nie wiem, metrów gdzieś.
70 powiedział, to jest dużo. Dlatego jeszcze coś trzeba dodać, bo to jest duża cena.
Dobrze, więc dodajemy tak. Nasze,
Zróbmy tak, że my nie możemy wypowiadać wojny i tyle.
że wy?
No ale no to nie, wy nie macie kary.
Tak. Dajmy to jako karę i wy tam podzielicie nam terytorium.
Nie no, ale wy nie możecie dostać kary.
Nie, no można tak zrobić.
Ale musicie nam albo zapłacić, albo po prostu nam odebrać karę.
Nie, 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 Metali.
No bo jak my mamy wam dać karę w zamian za terytorium?
Nie. Metali.
To jest
Metali, słuchaj.
niemoralne.
Słuchaj, my dostajemy To, że możemy się zbroić i możemy wypowiadać wojny, a oni nie mogą
A my poszerzamy terytorium i żyjemy w spokoju.
no i nie wypowiadają nikomu wojny. Ja bym się zgodził.
I jak będziecie chcieli, to handlujemy tam, nie? I takie tam sprawy.
W sumie, no, ale nie wypowiadacie wojny obydwaj. I Związek Radziecki, i Majowie.
A, i ja zmieniam się na Japonię.
No to chwila, chwila, to jest inna sprawa. Najpierw jest sprawa o po prostu...
Zaraz, zaraz będziemy rozmawiać o naszych tutaj tych.
Dobrze, dobrze.
Najpierw jest sprawa o granicy. Więc granica.
Dobrze, ja się zgaszę, ja...
Ja przystaję na tą umowę, że wy macie zakaz zbrojenia się, znaczy zakaz wypowiadania wojen, przepraszam, a nam się odblokowuje zakaz wypowiadania wojen i zakaz zbrojenia się.
Aha, aha.
Wszystko ok? Wszystko ogarnięte?
Mhm.
No to cyk.
Dobrze, czyli dokładnie potem wymierzymy
No to patrzcie, nie, podpisane.
Podpisałem.
granicę. Dobrze, czy ma ktoś inny jeszcze sprawę?
Podpisane. Tak.
I tak, ja z
Tak.
Ale no.
przyjacielem również mamy sprawę, że on już wali ci Stalin
No.
Mhm.
i on chce być Japonia.
I mój przyjaciel idzie ze mną i zostajemy Japończykami.
Czyli zmienia całkowicie swoją nację. I zmienia
To znaczy on chce...
Nie, ja być
Demokracja.
całkowicie swoją nację oraz flagę,
Majem.
Ty być mają. Dobra, okej.
herb i godło, tak?
Tak.
Ale cesarstwo, to jest cesarstwo, tak? Cesarstwo.
No cesarstwo japońskie, tak.
Dobra.
Będziesz cesarzem Japonii.
Ale ustrój jest faszystowski, tak?
Nie, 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 nie.
Znaczy zależy jaki wybiera, no bo to zależy od niego.
Demokratyczny.
Demokratyczny, tak, cesarstwo... Demokratyczne cesarstwo japońskie.
Nie, demokratyczne nie może być cesarstwo, może być faszystowskie, nazistowskie albo komunistyczne, bo nie może być ten.
Jak to? Biorę faszyzm.
Faszyzm, dobrze, no.
No to faszystowskie cesarstwo Japonii.
Czyli Japonia faszystowska, zmiana flagi. I teraz tak, ustalamy szybko twoją flagę. Jaka ma być flaga?
I biała kropka i czerwona obwódka.
Biała i taka czerwona kropka na środku. Tyle.
Dobra.
Dobrze, no to potem zaprojektuję ci ją z woli dobrego serca na przystanie na umowę.
Nie, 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 on sobie sam ją zrobi.
No dobra, no to tylko wiesz, wiadomo jak to zrobisz, nie?
To jest to.
To tam ustalisz, nie?
Mhm.
I wywalasz wszystkie flagi sowieckie oczywiście.
Dobra, to ja się...
Znaczy ja i tak u mnie w zamku nie ma żadnej.
To teraz panowie wasza sprawa.
Więc.
Nie, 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 nie. Sos, bo ty mówisz, że jesteś faszyzm, a ty tak naprawdę nie masz jeszcze żadnej ideologii, teraz możesz sobie wybrać.
Tak, musisz wybrać teraz ideologię.
Więc wybierz sobie ideologię.
To jest nazizm, faszyzm albo demokracja.
Faszyzm, faszyzm.
Pamiętasz jak cię uczyłem?
Aha.
No to wybierasz sobie ideologię. Pamiętasz co dokładnie, jaka ideologia ma mniej więcej.
Chwila, ja mieć ściągę na lewej ręce. Poczekać. Demokracja to tak, że ja nic, że ja gówno zrobić w państwie.
Mhm.
Nie, no demokracja prezydencka, czyli ty odpowiadasz za wszystko, ale masz coś takiego jak Rada, czyli Lejto, czyli możesz z nim ustalać decyzję.
Ja wybiorę.
Możesz się z nim konsultować, jeśli chodzi o decyzję.
Faszyzm jest lepszy, bo rządzi jedna osoba.
Nazi. Jestem najlepsi, o to mi się bardzo podoba.
Nazi good.
On jest faszystą, a ten jest nazistą, tak?
Faszyzm nie mam. I dobrze, demokracja.
Faszyzm, nasz. Demokracja.
Demokracja.
No to dobra.
Dobrze. Wspaniale wręcz.
Czekajcie, to robimy w ten sposób, że jak będzie podpisana umowa, to wtedy rozbijamy ten. To co? Podpisujemy tą umowę?
Jeszcze jakaś sprawa wasza?
Nie, my jeżeli chodzi o tutaj...
Ja mam sprawę.
Czekaj, czekaj, ale to jeszcze. Jeżeli chodzi o No, jak to się nazywa, Metali? No, że władzę, że no, ustrój, to my nie zmieniamy, tak?
My jesteśmy demokracja, tak.
Demokracja prezydencka. Więc, dobra, podpisujemy?
Ja jestem za. O, dobra.
Dobra, podpisane, dobra.
Ja też.
Dobrze, nasza sprawa teraz?
Nie, czekaj, jeszcze Lejto miał jakąś sprawę, niech Lejto będzie.
Ja zapraszam wszystkich do zamku mojego.
A, no to na następnym odcinku to zrobimy.
Kiedy
Tak.
Zienek, siema Zienek, jak życie?
dokładnie wiadomo, lato, nie? Wszystko opowie.
Ty Zienek, ty dawno cię nie widziałem, ty jak tam twój kartofel?
Chodźcie, chodźcie, dobra.
Pa jakiego ma ziemniaka?
W dupie go miejcie! On jest kaleką.
<clears throat> Dobra, no to teraz moja sprawa. Lejto, za niezapowiedziane tutaj i nieprawne <clears throat> nieprawne
<laughs>
Przyjaciel, ja ci pomogę.
powiększanie swojego terenu nakładamy na ciebie sankcje. No, zależy od bloku, ja będę przychodził co trzeci dzień, zbierał i będę to przekazywać na kaleki, dobra?
Na bezrobotnych wykształconych.
O, to dobrze.
Dokładnie. Metali jakaś sprawa? <clears throat>
Ja nie mam żadnej.
No to to podpisujemy, tak?
Ja jestem za.
Przepraszam cię, nie trafić pochodni.
Dobrze.
Bo pani zabrać pochodnie, jeżeli nie trafić.
To ja podpisuję Stanisław Sikora.
No to co? Dobra, wszystko podpisane.
O.
Ja jestem za.
Ja bym się przespał w tej wiosce, to znaczy...
W sumie jest 28 godzin, więc możemy się
Ja mogę użyć Majów, ty poczekaj.
O, dobra.
przespać tak do końca. Zakończyć ten odcinek możemy.
Ile jest?
28 godzin, znaczy 29,5.
Aha.
A no to dobra, to skończmy tutaj, dobra. <clears throat> Dobra, to dzięki wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie zobaczenia w kolejnych odcinkach, czy to z Minecraftu sezonu drugiego, czy to innych gier.
Ładna flaga, ja chcę flagę.
Cześć!
Pa, pa.
Mam flagę.